Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek z dnia 16 sierpnia 2022 roku. Tytuł tego odcinka: Turyński Papirus Królewski, czy wszystkie pradawne kulty były ze sobą powiązane? Dzisiaj sobie odpowiemy pewnie na takie pytania albo podobne. Turyński Papirus Królewski, lepiej znany jako Turyńska Lista Królewska, to starożytna egipska karta historii pochodząca z czasów Ramzesa II, faraona Egiptu, żeby w razie czego było, zawierająca imiona wszystkich egipskich królów, faraonów od pierwszej do 17 dynastii. Papirus został znaleziony około 1820 roku w Luksorze w Egipcie. Liczący ponad 3000 lat dokument zawiera przesłanie dla nauki, że historię Ziemi trzeba napisać całkowicie od nowa. Jak najbardziej wszystko jest okłamane i propaganda to jest historia. Całun turyński też istnieje, pokazujący Pana Jezusa, to co też jest niby powiedzieli, że sfałszowano, później zrobiono jeszcze raz badanie, a później wyszło, że prawdziwe jest, ale to już inna historia, może będzie o tym mowa, nie wiem. Ze wszystkich znanych dotąd spisków królów starożytnego Egiptu Turyńska Lista Królewska jest zdecydowanie najważniejsza. Dokument napisany pismem hieratycznym został zdobyty przez włoskiego dyplomatę i kolekcjonera Bernardino Droviettiego w Luksorze w około 1820 roku i przywieziony do Europy. Chociaż początkowo papirus był w znacznym stopniu nienaruszony i został starannie przewieziony w skrzyni wraz z innymi dokumentami historycznymi, to wkrótce po przybyciu do Włoch pergamin rozpadł się. Wiele fragmentów musiało zostać rozszyfrowanych i zrekonstruowanych z wielkim wysiłkiem i czasem. Około 48 kawałków złożył francuski egiptolog Jean-Francis Champollion 1790-1832. Wkrótce po wyjeździe Champolliona z Turynu muzeum odwiedził saksoński antykwariusz Gustavus Seyfarth 1796-1886. Seyfarth przeszukiwał skrzynię po raz drugi i w końcu udało mu się zidentyfikować kolejne fragmenty, z których niektóre mają wymiary zaledwie centymetr na centymetr. Badacz ponownie użył ręki i w końcu stworzył kompletną rekonstrukcję dokumentu, którą do dziś można oglądać w tym układzie w turyńskim muzeum. Wskazówką Seyfartha co do kompozycji były włókna papirusu, gdyż nie potrafił on jeszcze rozszyfrować znaków hieratycznych.
Do dziś historycy zajmują się odnajdywaniem i uzupełnieniem kolejnych brakujących fragmentów. Należy się jednak obawiać, że niektóre części układanki zostały prawdopodobnie utracone na zawsze. W 2009 roku nowe fragmenty pojawiły się w piwnicy Museo Egizio w Turynie, gdzie wystawiona jest lista króla. Naukowcy z British Museum wpadli na trop fragmentów po przestudiowaniu raportu z badań z 1959 roku autorstwa archeologa Alana Gardiniera, który wspomniał o fragmentach w raporcie. Jednak w liście króla, składającej się łącznie ze 160 kawałków, brakuje jeszcze dwóch ważnych części, mianowicie wstępu i zakończenia. Fragmenty mogą ujawnić kolejne wybuchowe informacje o całej historii i chronologii Egiptu. Lista królów. Lista królów to swoiste drzewo genealogiczne. Faraonowie chcieli za jej pomocą pokazać, jak daleko wstecz sięgała ich linia krwi, a przecież można założyć, że dodano jeden czy dwa fakty. Niemniej jednak lista ta jest nieoceniona dla nauki. Ciekawe jest to, że prawie wszystkie dokumenty ze starożytnego Egiptu były zapisywane na kamieniu, najwyraźniej po to, by zachować je na wieczność. Lista króla turyńskiego jest inna. Została spisana na kruchym papirusie, a więc od początku była podatna na wytrzymałość. Według oficjalnej historiografii era starożytnego Egiptu rozpoczęła się około 5000 lat. Przez tysiące lat starożytny Egipt był twierdzą zaawansowanej technologii, której celem było stworzenie wielkich rzeczy, takich jak budowa piramid w Gizie, która zgodnie z naszym dzisiejszym rozumowaniem wymagała technologii, która nie powinna była istnieć w tamtych czasach. 300 lat przed Chrystusem Egipt został podbity przez Aleksandra Wielkiego i rozpadł się. Faktem jest, zgodnie z listą króla z Turynu, że starożytny Egipt nie jest krainą faraonów, jak często się twierdzi, a raczej krainą bogów. A historia nie zaczęła się od 5000 lat temu, ale znacznie wcześniej. Papirus wymienia dokładnych władców. Jeden, który rządził ziemią jako ludzie, drugi, który robili to jako bogowie, daleko przed pierwszymi ludźmi 5000 lat temu.
Dokument o długości 1,7 metra jest bardzo precyzyjny. Rządy są zapisywane z dokładnością do miesięcy, a nawet dni. Dotyczy to również nazwisk władców, nawet tych, którzy mogli utrzymać się przy władzy tylko przez krótki czas. Lista wymienia Menesa jako pierwszego ludzkiego władcę w 4400 rokiem przed naszą erą. Do wybitnych osiągnięć Menesa należy założenie Memphis, miasta bogów i królów, które od 1979 roku znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Przed Menesesem istoty, które przybyły z nieba, rządziły przez 36 tysięcy lat. Należały do nich bogowie, półbogowie i duchy zmarłych. W papirusie są one nawet opisane jako istoty fizyczne, a nie jako metafory, jak wielu twierdzi. Ostatnie dwa wiersze kolumny zdają się być swoistym podsumowaniem całego dokumentu i pod wieloma względem przypominają sumeryjską listę królów. Liczą się tylko dowody. Powodem, dla którego historycy i egiptolodzy do dziś wątpią w to, co jest prawdopodobnie zdecydowanie najważniejszą częścią listy, jest to, że nie potrafią sobie wyobrazić istnienia bogów, a to, czego nie da się naukowo udowodnić, nie istnieje. Papirus podzielony jest na części zwane kolumnami, podczas gdy kolumny od trzeciej do czwartej odzwierciedlają dynastię od pierwszej do 17. Dwie pierwsze poświęcone są bogom i istotom duchowym. Pierwszym władcą na liście jest Bóg Słońca Re, zdecydowanie najważniejszy i najbardziej znaczący Bóg w historii Egiptu. Re tłumaczy się jako słońce. Warto wiedzieć, że słońce jest bogiem w mitologii egipskiej. Niestety z dokumentu nie wyłaniają się dokładne daty jego życia i panowania. Po Re nastąpił Szu, bóg powietrza między niebem a ziemią, i wreszcie Geb, bóg ziemi, Ozyrys, sędzia zmarłych i król zaświatów oraz Set, bóg pustyni i burzy, chaosu, przemocy, zamętu i ruiny, ale także patron Oas, bóg metali i bóg zmarłych, który podnosi zmarłych. Dla boga króla Horusa w mitologii syna Ozyrysa w postaci człowieka z głową sokoła podawane jest nawet panowanie trwające 300 lat. Kolumna druga wymienia duchy. Między innymi w tej kolumnie można znaleźć wpis 19 J 20 341. Dziewiętnastka w tym przypadku oznacza 19 władców, którzy łącznie rządzili przez przez 20 341 lat, średnio zatem 123 lata. W pierwszej kolumnie czas bogów rozciągał się na 23 200 lat, czas półbogów i duchów na 13 420 lat. W sumie więc nie ludzie władali Nilem przez 36 620 lat. Lista królewska wspomina również o pośrednikach między bogami a ludźmi. Urszu, lepiej znanych jako cudzysłów strażnicy. Potężne i piękne istoty to podobno Neteru, które żyły razem z ludźmi na ziemi, rządząc Nilem z Heliopolis i innych słynnych sanktuariów. Istniały męskie i żeńskie Neteru i wszystkie one miały jedną wspólną cechę. Posiadały szereg nadprzyrodzonych mocy, w tym jedną bardzo szczególną. Mogły dowolnie zmieniać swój kształt, opcjonalnie w ptaka, gada, drzewo lub roślinę. Bogowie byli przedstawiani na różne sposoby w starożytnych malowidłach, pismach i świątyniach. W kompleksie świątynnym w Kanorak na filarze jako bogowie hybrydowi, pół człowiek, pół wąż, co było to też tradycją w historii innych kultur, na przykład azjatyckich. Czy wszystkie starożytne kultury były ze sobą powiązane? Legendy są zawsze kwestią interpretacji, nawet te należące do bogów. Być może wszystkie starożytne kultury były rzeczywiście połączone w prehistorii, a bogowie byli czczeni i reprezentowani przez każdą kulturę na swój własny sposób. Nawet starożytny egipski kapłan Manetho wspomina o rządach bogów w swoim piśmie Aegyptyka. Aegyptyka jest jedną z najważniejszych kronik dotyczących polityki, religii i historii starożytnego Egiptu. Przyjmuje się, że Manetho był kapłanem Sebenatos w Dolnym Egipcie. O opisie Manetho wspominają też liczne inne starożytne pisma. Wśród nich jest ta należąca do greckiego historyka Diodorusa Siculusa, który odwiedził Egipt w I wieku przed naszą erą. Mówi się, że Siculus przepytywał także egipskich kapłanów o tajemniczą przeszłość tego kraju, co wiedział o rządach bogów przed podróżą do Egiptu. Siculusowi podobno powiedziano: Cudzysłów. Na początku bogowie i herosi rządzili Egiptem przez nieco mniej niż 18 tysięcy lat. Ostatnim z bogów, który rządził, był Horus, syn Izydy. Śmiertelnicy byli królami swojego kraju, jak mówią, przez nieco mniej niż 5000 lat. Na długo przed wizytą Sykulusa w Egipcie ziemię tę odwiedził Herodot, inny słynny historyk żyjący w V wieku przed naszą erą. Jak wskazują starożytne zapisy, on również miał kontakt ze starożytnymi kapłanami egipskimi, którzy również potwierdzili mu obecność wyrafinowanej cywilizacji w Dolinie Nilu. O prehistorycznym okresie cywilizacji egipskiej pisze Herodot w drugiej księdze swoich dziejów, gdzie również przelał na papier te dziwne zdania, które przekazali mu kapłani z Heliopolis. Czytamy w nim dosłownie, cudzysłów, w tym czasie powiedzieli, byli cztery okazje, kiedy słońce wzeszło ze swojego zwykłego miejsca. Dwa razy wzeszło tam, gdzie teraz zachodzi, i dwa razy ustawiło się tam, gdzie teraz wschodzi. Jeśli wyjdziemy z założenia, że bogowie w starożytnym Egipcie nie byli z ziemi, to i tak patrzymy na pozostałości obcej kultury. Nawet dla archeologów i egiptologów historia starożytnego Egiptu to wciąż słynna księga siedmioma pieczęciami. Egipt wciąż żyje mitami i legendami, które odzwierciedlają ich opisy w innych zaawansowanych cywilizacjach. Na koniec pozostaje pytanie, czego byśmy się dowiedzieli, gdyby lista króla z Turynu była kompletna. Z zachowanych fragmentów dowiadujemy się, że krainą rządzili bogowie do czasu przybycia Menesesa. Brakuje nam jednak ważnych informacji opisujących obraz czasów przed panowaniem Menesesa, które dopełniłyby wizerunek owych tajemniczych bogów. To jest chyba możliwe, bo Watykan posiada technologie, które mogą robić fotografie, zdjęcia w przeszłości, nawet wiele tysięcy lat w przeszłość. Z tego co wiem, jeżeli można podróżować w czasie, etc., to to też jest możliwe. A dlaczego by nie? I to i owo mogą fotografować wszystkie zapisy przed zniszczeniem tego czy owego. Tak trzeba powiedzieć. Jeden fakt jest pewny. Papirus turyński stawia pod znakiem zapytania nie tylko historię starożytnego Egiptu, ale całą naszą historię. A co jeżeli się tyczy historii Słowian, Imperium Lechi itd., to też trzeba zadać pytanie z tym tematem. I to jest chyba zdecydowanie najważniejsza informacja. A więc jeśli masz pytania na jakikolwiek temat poruszony na naszej stronie lub jakiekolwiek inne pytanie, zapraszamy Cię na naszą zaprzyjaznioną stronę cukor.pl.
Na tym nowoczesnym forum to już nie będę czytał, to już by było wszystko. W razie czego tu już temat zamykam. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!